Cześć kochani, witam serdecznie w kolejnym materiale. Jesteś na kanale Mirella Planuje. Jest to kanał, w którym dzielę się moimi rodzinnymi podróżami, moim doświadczeniem. Od niedawna również tematem karawaningu, ponieważ zakupiliśmy przyczepę kempingową. Dzielę się moimi doświadczeniami, moimi spostrzeżeniami, moimi opiniami, jeżeli chodzi o sam temat karawaningu. Dzień dobry w niedzielę. Dzisiaj opowiem Wam o kosztach związanych z użytkowaniem przyczepy kempingowej w Holandii. Za co musimy płacić, za co chcemy płacić i za co nie musimy płacić. Także jeżeli jesteś zainteresowany tematem, zapraszam do subskrypcji. To pomoże mi w rozwoju kanału. Także serdecznie zapraszam na film.
Hey, what you need, yeah? Man, I got it, wow. What you say, hey? We about it, get the cream, yeah. Why you slacking? Why you talking all the top, boy, you capping? What you need?
Naszą przyczepę kempingową zakupiliśmy w Holandii. Jeśli ciekawi Cię, jak wygląda nasza przyczepa, zrobiłam również osobny materiał, który możesz zobaczyć na tym kanale. W Holandii żyjemy już od 8 lat, pracujemy na etacie i kochamy podróże, dlatego powstał ten kanał. I Holandia jest bardzo przyjazna dla karawaningowców. Z ciekawostek, słuchajcie, Europa liczy ponad 5,5 miliona domów kempingowych, domów na kółkach, czyli przyczep kempingowych, jak również kamperów. I słuchajcie, z czego 10% przypada na Holandię. Jeśli chodzi o dane z 2023 roku, w Holandii było około 420 tysięcy przyczep kempingowych i około 180 tysięcy kamperów. Jeśli mówimy o ilościach, więcej tych domów na kółkach posiadają Niemcy, Francuzi, Anglicy. Jeżeli chodzi o proporcje do liczby mieszkańców, Holandia jest europejskim rekordzistą. Wracając do tematu, z jakimi wydatkami musimy się liczyć, mając przyczepę w Holandii. Słuchajcie, i tutaj Was zaskoczę, ponieważ jeżeli macie swój własny dom i posiadacie parking, czyli na przykład mieszkacie w domku jednorodzinnym lub w domkach szeregowych i macie dostęp do swojego prywatnego parkingu, to utrzymanie przyczepy kempingowej w Holandii nie kosztuje nic. Zaraz Wam wszystko wyjaśnię. Pierwsza rzecz, jeżeli posiadasz przyczepę kempingową w Holandii, Twoje OC auta obejmuje również przyczepę kempingową. W Polsce wygląda to trochę inaczej. W Polsce, jeżeli posiadasz przyczepę kempingową, musisz wykupić dodatkowe OC na przyczepę kempingową. I mnie to też również zaskoczyło, bo Holandia tego nie wymaga. Druga rzecz, jeżeli chodzi o posiadanie przyczepy kempingowej w Holandii, przeglądy również nie są wymagane. W Polsce jest inna regulacja, jeżeli chodzi o przyczepę kempingową, wymagane są przeglądy. I zrobiliśmy ostatnio właśnie taki przegląd.
Króciutko też tutaj powiem dla osób, które mieszkają w Holandii i również dla osób, które są po prostu ciekawe, jak tutaj wygląda w Holandii. Cena przeglądu obejmuje taki podstawowy pakiet. W tym podstawowym pakiecie tutaj serwisant sprawdza nam stan techniczny, sprawdza oświetlenie, instalację gazową, ogumienie, jak również hamulce. Taki przegląd w Holandii tutaj kosztuje około 150 euro. Ktoś mieszka tutaj w moich rejonach, w opisie filmu podam dokładny namiar na serwisanta, który nam robił przegląd. Tutaj z tego serwisanta jesteśmy zadowoleni, ponieważ zrobił nam jeszcze dodatkowe rzeczy, które potrzebowaliśmy zrobić w tej naszej przyczepie. Już jesteśmy przy tym temacie serwisu i przeglądu naszej przyczepy. Powiem też tylko informacyjnie dla osób, które tutaj mieszkają na przykład w Holandii, chcą dowiedzieć się, jakie to są też dodatkowe koszta, jak również zakup nowej opony to jest koszt 80 euro za jedną sztukę. Także tutaj od razu połączyliśmy ten serwis właśnie z wymianą opon. Chodzi o nasze autko, mamy wykupione na auto pakiet Assistance, jeżeli chodzi o pomoc drogową w różnych tam sytuacjach. I jeżeli chodzi tutaj o koszty dodatkowe związane z naszą przyczepą kempingową, w tym pakiecie mogliśmy rozszerzyć właśnie pakiet, który obejmuje również naszą przyczepę. Czyli w sytuacjach, gdzie na przykład jedziemy gdzieś w jakąś dłuższą trasę, czyli na przykład złapiemy gumę, czy cokolwiek się stanie, ten pakiet obejmuje właśnie na nasze auto i dodatkowo na przyczepę kempingową. Pakiet ten podstawowy, który obejmowało tylko auto, to był koszt około 14 euro, 13 euro, przepraszam. Jeżeli chodzi o rozszerzenie pakietu na przyczepę kempingową, dopłaciliśmy tylko 2 euro. Pakiet właśnie samochód plus przyczepa kempingowa wynosi nas około 15 euro za miesiąc. Z naszych kosztów musimy doliczyć wykupienie parkingu na cały rok. W związku z tym, że mieszkamy tutaj w domkach szeregowych, mamy dostęp do parkingu publicznego z jednej strony domu. Od strony ogrodu mamy taki teren zamknięty. Żeby wjechać na parking, trzeba przejechać przez bramę. No i niestety ta brama, którą tutaj mamy, jest za niska i przyczepa nie wjedzie. Także jesteśmy zmuszeni do wykupienia parkingu na cały rok. Parking kosztuje 350 euro za cały rok i w związku z tym, że na terenie naszego miejsca zamieszkania nie było wolnych miejsc, musieliśmy wykupić parking w innej miejscowości. Na szczęście nie jest to daleko, bo około 10 km. Musimy zawsze tą przyczepę zawieźć, później odebrać i przy każdym wyjeździe no, musimy jednak kursować te odległości. Na szczęście nie są to duże odległości, to jest raz, a dwa, no nie mamy innego wyjścia. I na przykład jeżeli zbliża nam się kolejny wyjazd, na przykład za tydzień, za dwa, to nie zawozimy tej przyczepy, ona po prostu tutaj stoi przed naszym domem. I właśnie zakupiliśmy też taką płachtę na tą przyczepę, zobaczymy, jak się będzie sprawdzać, żeby ochronić troszeczkę przed tym ptasim odchodem.
No zobaczymy, jak to się sprawdzi. No nie, czasami po prostu nie opłaca nam się jechać na parking, bo żeby zaraz ją znowu z powrotem przywieźć. Także no tak na razie musi zostać. Po prostu poczekamy, aż zwolni się tutaj jakieś miejsce w Helmond, może będzie bliżej i na pewno będzie to mniej uciążliwe. A domu nie planujemy zmieniać na inny, żeby mieć garaż czy po prostu parking, gdzie można by było tą przyczepę tutaj przechowywać. No, zależy nam, żeby jednak przyczepa stała w pomieszczeniu takim suchym, bo to jest jednak plusem dla przyczepy. W Holandii bardzo dużo pada, w takich okresach zimowych szkoda mi byłoby trzymać ją na zewnątrz. Dlatego, jak wspomniałam, dla osób, które nie posiadają swojego własnego parkingu, to jest naprawdę super rozwiązanie. Parking strzeżony, który jest przeznaczony właśnie na przyczepy kempingowe, kampery i kosztuje 350 euro na rok. Jeżeli chodzi o wydatki, trzeba policzyć również zakup butli gazowej. Dla wielu osób, dla tych już starych kamperowców, dla tych starych karawaningowców, to jest oczywiste, że trzeba mieć butlę, ale dlaczego o tym mówię teraz? Ponieważ ceny butli naprawdę się różni w sklepach budowlanych, a w takich sklepikach typowo z rozlewnią gazową. Jest to naprawdę ogromna różnica. My kupujemy butlę 5-litrową, już napełnioną, czyli zakupujemy butlę z gazem za 35 euro, a samo nabicie butli w pierwszym, lepszym sklepie budowlanym, niech to będzie Gama, bo sprawdzałam właśnie w Gamie, jak to wygląda. Samo nabicie butli 6-kilowej to jest koszt 60 euro i doliczałem jeszcze dodatkowo kaucję. Dla osób zainteresowanych w opisie filmu również podam lokalizację tego miejsca. Każde nabicie butli kosztuje 18 euro, także naprawdę tu jest ogromna różnica i bardzo polecam właśnie takie rozwiązanie. Nie wiem, jak to wygląda w Polsce. Jeżeli masz ochotę napisać w komentarzu, ile kosztuje nabicie i zakup butli w Polsce, napisz z ciekawości, jaka to jest cena. Kolejną rzeczą, którą polecam zakupić, jest to wykupienie karty ACSI. Większość osób zna kartę ACSI. Uważam, że jest to konieczny zakup, jeżeli chodzi o karawaning i pobyty na kempingach. Jeżeli chodzi o Holandię, to Holandia naprawdę ma wysokie usługi. Jeżeli chodzi o takie wyjazdy wakacyjne, to naprawdę jest bardzo drogo. Ta karta w sumie ratuje nam życie, ponieważ naprawdę tanio możemy sobie planować takie nawet weekendy z tą kartą ACSI. Dla osób, które nie wiedzą, co to jest karta ACSI, jest to karta zniżkowa na kempingi w całej Europie. Tych kempingów jest około 3000. Tak bardzo serdecznie polecam wykupić taką kartę, bo naprawdę można zaplanować z tą kartą fajne wakacje, ale co ważne, są to pobyty poza sezonem. Ja planuję zrobić również osobny materiał o tej karcie ACSI, żeby pokazać Wam, jak działa apka, jak tanio i szybko wyszukać sobie dany kemping i tani kemping.
Także jest to naprawdę bardzo proste. Karta kosztuje 26 euro, także karta nam się zwraca tak naprawdę po jednym użytkowaniu, także naprawdę to nie są duże pieniądze i naprawdę tanio można zaplanować sobie wakacje poza sezonem. Kochani, jeżeli oglądają mnie osoby, które mieszkają również w Holandii lub w regionach Belgii lub Niemiec, serdecznie zapraszam, bo utworzyłam taką grupę karawaningową. Grupa nazywa się Caravaning Holandia, Niemcy, Belgia. Jeżeli masz ochotę wpaść na tą grupę, będzie to grupa, gdzie można się podzielić jakimiś fajnymi miejscówkami właśnie w tych rejonach, albo w ogóle z planem na wakacje i wszystkie tematy, które są związane z karawaningiem. Ta grupa jest dopiero utworzona, także ja jestem tylko członkiem. Może w przyszłości zwiększy się ilość osób na tej grupie. To będzie grupa taka pomocnicza, myślę, że jest to fajny pomysł. Także jak mieszkasz również w Holandii albo tutaj w rejonach naszych, serdecznie zapraszam, wpadnijcie tam. Jeśli podobał Ci się materiał, subskrybuj kanał, daj łapkę w górę, napisz jakikolwiek komentarz, to pozwoli mi na rozwój mojego kanału. Chciałam również zaznaczyć, że nie jestem tutaj żadnym ekspertem. Jest to taki luźny kanał, w którym dzielę się moimi emocjami, moim doświadczeniem, dzielę się moim planem na wakacje. Zobaczyliście, jak również zobaczycie tematy związane z przyczepą kempingową. Z góry również przepraszam, jeżeli pomyliłam się w jakiejś nazwie, bo rzeczywiście są osoby, które oglądają i tylko wytykają błędy. Naprawdę staram się, żeby ten materiał był fajny, żeby był ciekawy. To wszystko, co spotykamy z przyczepą kempingową, są to nowe rzeczy, także wszystkiego też się uczę, doświadczam nowych rzeczy. Tymczasem dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejną niedzielę. Cześć!
Hey, what you need, yeah? Man, I got it, wow. What the team, hey? We about it, Get the cream, yeah. Why you slacking? Why you talking all the top, boy, you capping? What you need?